Hej, witam Was. Zapraszam na nowy odcinek WhyDucka. Magnolia Films to studio filmowe, które zajmuje się produkcją filmów fabularnych i dokumentalnych. Mieści się w Warszawie, w budynku, gdzie powstawały filmy słynnych artystów takich jak Andrzej Wajda, Roman Polański czy Jerzy Hoffman. Jeśli chodzi o mural w Magnolia Films, miał on wymiary około sześciu metrów szerokości na trzy metry wysokości. Całość była tworzona w kilka dni. No i zanim stworzyliśmy ten mural, musieliśmy ustalić, jak ma wyglądać cały projekt. Właściciel Magnolia Films już powiedział, że daje mi wolną rękę, mogę tworzyć jak uważam. Więc inspiracją była Magnolia i od razu do głowy przyszedł mi taki pomysł. I wyobraziłem sobie Magnolię jako taką postać kobiety. Trzyma w rękach szklaną kulę i w środku jest takie oko, które tworzy rzeczywistość filmową. Narysowałem logo Magnolii w rogu z takimi puzzlami. Miał być to taki motyw, jakby jak fabuła się tworzy w filmie. Jest to tak jak trochę układanka puzli. Później tworzy się całość obrazu, całość filmu. Okej, zobaczmy teraz w mojej teczce, gdzie jest szkic Magnolia Films.
Dzięki, że byliście, fajnie, że oglądacie mój kanał. Piszcie jakieś komentarze, pytania pod filmikiem. Dzięki i do następnego razu, hej!